Nowe Boże Narodzenie, ale to można, ktoś powie, że to jest już dość wyświechtane, przecież to już dwa, ponad dwa tysiące lat, jak Pan Jezus się narodził. Ale według mnie, szanowni Państwo, jest inaczej. Bóg, Pan Jezus rodzi się co roku. Każdego roku rodzi się na nowo dla nas.
Was a secret chord that David played and it pleased the Lord. Well, you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, and the major lift, the purple king composing hallelujah.
Dużo zdrowia, radości. Wszystkim tym, którzy nie mogą dojechać do naszych domów, przekażemy też nasze myśli najlepsze i uczucia. No i niech ten symboliczny, symboliczne przełamanie się opłatkiem będzie też takim źródłem najlepszych intencji i życzeń, które przekazujemy swoim najbliższym, sąsiadom, przyjaciołom, wszystkim tym, którzy nas otaczają.
Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu, kłaniajcie się królowie, nie budźcie go ze snu.
Piękne spotkanie, piękna uroczystość, piękny występ. W imieniu wszystkich powiatowców na tej sali, swoim własnym również, ja serdecznie dziękuję za to zaproszenie. Bardzo miłe zaproszenie, panie wójcie. No i cóż, no życzę dobrego świętowania, nie tylko dzisiaj, ale od dzisiaj.
Pragnę życzyć przede wszystkim bezpieczeństwa, a co za tym idzie też zdrowia. Yy, Wszystkiego najlepszego, wesołych świąt i wszystkiego najlepszego w nowym roku.
Takie spotkania są wyjątkowe, to są spotkania opłatkowe. Nie można inaczej, nie można, można by po świętach, ale trudno znaleźć wtedy czas, dogodniejszy czas. Dlatego niech w waszych sercach żyje ta tęsknota za Panem Jezusem, którego już tu nam dzieci przybliżyły, jakieże wiele radości Jezus wprowadza, daje nam, nas ubogaca wewnętrznie, żeby to nigdy was, w nas, i w nas, i w was nie zgasło.
Snowflake, snowflake, little snowflake, little snowflake, falling from the sky. Snowflake, snowflake, little snowflake, falling, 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 falling.